Marcin Masny, niech się święci, tym razem 3 maja. Katolicy w Polsce obchodzą święto kościelne, święto drugiej klasy od 100 lat. Właśnie mamy setną rocznicę, ale w mszalikach katolickich dla wiernych takie coś produkowano dla wiernych od czasów papieża Piusa X, żeby wiedzieli, co się dzieje na mszy. W tych mszalikach przedwojennych jeszcze tego święta nie ma. Ono się pojawiło w 1961 roku decyzją Jana XXIII. I no, pewnie katolicy chyba do końca nie wiedzą, jakiego dnia Kościół ustanowił to no, święto Królowej Polski, ale jednocześnie troszkę wspomnienie wydarzeń z 1 kwietnia, uwaga, 1 kwietnia 1656 roku, kiedy król Jan Kazimierz w katedrze lwowskiej ogłosił Maryję Królową Polski. To w każdej, na Wikipedii wszędzie można przeczytać, skąd to się wzięło. I ja w ogóle nie o tym, tylko o tym, że to jest bardzo ciekawe wykorzystanie święta, tak jak wykorzystywali chrześcijanie święta pogańskie, na przykład tworząc datę świętego Jana Chrzciciela Ścięcia i narodzin świętego Jana Chrzciciela, czy datę Bożego Narodzenia. Korzystano wtedy w kościele katolickim. Niektórzy twierdzą, że jeszcze nie było katolickiego, bo jeszcze nie było podziału. W każdym razie korzystano wtedy z świąt już istniejących. I rzeczywiście 3 maja jest takim świętem wcześniej istniejącym cywilnym, nie kościelnym, świętem Konstytucji 3 maja. Święta oczywiście formalnie nie mogło być przed 24 rokiem, to znaczy kilka lat wcześniej owszem, ale całkiem wcześniej nie, no bo nie było państwa polskiego, które by mogło przyznać się do tej konstytucji. Natomiast ciekawostką jest właśnie to, że ta konstytucja 3 maja jest generalnie aktem rewolucyjnym i antykatolickim. Bardzo wiele napisano, powiedziano o tej konstytucji. Nie powiedziano rzeczy najważniejszych. Nie wiem, czy gdzieś w literaturze to się znajdzie, ale nie znam literatury, oczywiście to jest ogromna i jeżeli ktoś z Państwa coś wie, no to będę wdzięczny za korektę, jak zawsze. Po pierwsze, sama konstytucja jako ustawa zasadnicza, ustawa, która kładzie jakiś fundament pod ustrój polityczny, prawny państwa. Sama konstytucja jako taka jest wynalazkiem oświeceniowym, teraz się mówi, ale wprost powiedzmy masońskim XVIII wieku. Pierwszą taką konstytucją w ogóle była konstytucja korsykańska, o której w książce, co się za miesiąc ukaże, jest więcej. No ja o wszystkim w tej książce piszę, nie tylko o wielkim kryzysie i globalnym przesileniu, ale także o konstytucji korsykańskiej, która jest ciekawa z wielu względów. Potem była konstytucja amerykańska, konstytucja polska. Nie ma do tej pory konstytucji brytyjskiej czy angielskiej, bo rewolucja angielska, która mogła zrodzić konstytucję, miała miejsce 100 lat wcześniej, w czasach, kiedy jeszcze masoni po pierwsze nie byli zorganizowani formalnie, były takie przedmasońskie stowarzyszenia protestanckie, różne tam pogańskie, ezoteryczne, a po drugie nie było jeszcze pomysłu konstytucji. Ten pomysł to jest pomysł XVIII-wieczny, realizowany począwszy od Korsyki przez Amerykę, Polskę i tak dalej, i tak dalej. Przy okazji różnych, powiedzmy, rewolucji mniej lub bardziej krwawych, tworzenia nowych państw, odrywania prowincji chociażby od Imperium Hiszpańskiego, też przez masonów oczywiście, bo jakżeby inaczej. A więc po pierwsze, sama w sobie konstytucja jest aktem rewolucji masońskiej, a po drugie, w konstytucjach tych zawarto rewolucyjne stwierdzenie, o którym się mało wspomina, albo nic, albo jak się wspomina, to się nie podaje kontekstu. W polskiej konstytucji, jeżeli dobrze, bo nie mam notatek, więc z pamięci, ale uczyliśmy się tego w szkole chyba, prawda? Wszelka władza społeczności ludzkiej początek swój bierze z woli narodu. To samo jest w korsykańskiej, to samo jest, no niedokładnie to samo, ale w amerykańskiej, we francuskiej. Otóż tłumaczyłem tutaj, no to jest moja opinia, ale jestem przekonany, że słuszna opinia, że żaden naród, żadna zbiorowość ludzka nie może mieć woli. Wola narodu, wola zbiorowości jest wynalazkiem tych, którzy nie wierzą w istnienie czegoś takiego jak wola indywidualna, która jest ponad instynktem. Możliwy jest instynkt zbiorowości, instynkt stada, więc przetłumaczmy, wszelka władza społeczności ludzkiej początek swój bierze z instynktu stadnego. W istocie oczywiście zawsze jest jakiś przywódca stada, który tym instynktem manipuluje. A więc wszelka władza społeczności ludzkiej w konstytucjach masońskich początek swój bierze z jakiegoś spisku oligarchii. Tak to się tak naprawdę należałoby przetłumaczyć.
Dlaczego to jest rewolucja? No dlatego, że powszechnie w świecie chrześcijańskim i niechrześcijańskim, powszechnie, chociaż nie wiem, czy całkiem powszechnie, to też dla specjalistów jest, do specjalistów pytanie, na które nie umiem odpowiedzieć, ale prawie powszechnie na pewno, od starożytności, od czasów, w czasach poświadczonych źródłowo, na pewno w naszym kręgu cywilizacyjnym, ale nie tylko, uważano, że źródłem władzy jest, uwaga, wola Boga, nieba, no dla różnych tam pogan nie było jasne, czy jest jakiś jeden Bóg, czy nie ma Boga, czy są bogowie, czy coś tam, ale wiadomo, że jest jakieś niebo, tak, i to niebo, tak jak w religiach dawnej wschodniej Azji, religiach tureckich, jest w religii, tak naprawdę para religii chińskiej, no jest jakieś niebo, jakaś pozostałość. Niektórzy twierdzą, że to jest pozostałość, wiara w niebo to jest pozostałość jakiejś prareligii, tej wiary w Boga jedynego, tylko skażona, zepsuta. No, nie wchodźmy w to, to już dla historyków religii. W każdym razie panowało przekonanie, że władza pochodzi z góry. Jak to Jezus mówi w rozmowie z Piłatem, nie miałbyś nade mną żadnej władzy, gdyby ci jej nie dano z wysoka, z góry. Tutaj mamy rewolucję, mianowicie władza już nie pochodzi z góry, z nieba, władza pochodzi z woli ludu, a naprawdę z instynktu stadnego, a jeszcze bardziej naprawdę z tych, którzy tym instynktem stadnym manipulują. Oczywiście tego wprost powiedzieć nie można. Chciałem tam jeszcze pogadać więcej na ten temat, ale myślę, że to już ostatnio za długo gadałem, bo dwa razy po ponad 40 minut chyba, więc teraz musi być krótko. Pozdrawiam Państwa serdecznie z 3 maja, z 3 maja, no można z 1 maja pozdrawiać, to można i z 3 maja. No i w takim razie już nie będę gadał. Jeszcze tylko proszę oczywiście o 6 zł na kawę bezkofeinową, o subskrypcję i tam co tam jeszcze, o kciuki w górę oczywiście. I żegnam się z Państwem. Do zobaczenia.